Cześć, witam Was w kolejnej recenzji. Dziś na tapetę bierzemy najnowsze dziecko studia Number Nine I N C pod tytułem Braid. Jako że gra jest krótka, to recenzja będzie równie krótka. Fabuła gry jest bardzo prosta. Naszym celem jest odnalezienie księżniczki, a w trakcie wędrówki między zamkami poznajemy perypetie naszego głównego bohatera o imieniu Tim. I tyle, jeżeli chodzi o fabułę. Trochę mało, ale po co więcej w zwykłej przygodówce dwa D. Gra jest typową dwuwymiarową platformówką, w której przemieszczamy się po świecie, zbierając kolejne elementy układanki, o której później. Na swojej drodze napotykamy potworki, a są to chodzące głowy i mało przyjazne różowe króliczki. Nie zabrakło także walki z bossem, jednak sprowadza się ona do naparzania potwora żyrandolami po głowie. Największą innowacją, jaką napotkamy w grze, jest zabawa czasem. Oczywiście, jak to z czasem bywa, możemy go cofać i przyspieszać. Jest jednak jedno małe ale. W każdym świecie, do jakiego się udamy, działa on zupełnie inaczej. Na przykład w jednym z nich czas biegnie wraz z kierunkiem naszego poruszania się na mapie. W innym zaś po cofnięciu czasu pozostaje nasz cień, który wykonuje takie same ruchy, jakie my wykonaliśmy przed cofnięciem czasu. Dzięki tym zabiegom w grze nie możemy narzekać na nudę. Za każdym razem mamy co robić i nieraz będziemy zastanawiać się, jak zebrać jakiegoś puzzla, który znajduje się w mało dostępnym miejscu. No to jak już jesteśmy przy puzzlach. W każdym świecie mamy do zebrania określoną liczbę układanki. Po ich zebraniu musimy ułożyć obraz, który zazwyczaj ukazuje nam jakiś urywek z życia głównego bohatera. Gdy go ułożymy, w naszym domku pojawią się kolejne szczeble drabiny. Zebranie wszystkich puzli jest konieczne, aby odblokować ostatni świat i w końcu odnaleźć księżniczkę. A jak już ją odnajdziemy, gra oferuje nam także tryb wyścig z czasem. Chyba każdy wie, na czym ten tryb polega. Gra zrealizowana została w konwencji dwa D i prezentuje się bardzo ładnie. Animacje bohatera, jak i wrogów przykuwają oko, a świat gry wygląda tak, jakby został namalowany na obrazie. Swoją drogą to prawda, gdyż tło gry zostało namalowane odręcznie. Muzyka i odgłosy również nie szwankują i zostały dobrane poprawnie. No choć nie do końca. Króliki na przykład miauczą jak koty.
Podsumowując, jest to kawał dobrze wykonanej roboty. Od dawna brakowało mi zwykłej, logicznej przygodówki, w którą można by przysiąść bez zobowiązań, a zabawa czasem dodaje jeszcze więcej radochy. Plusem jest także cena, bo wynosi ona niecałe cztery dychy. Jedynym minusem tej produkcji jest czas, jaki potrzeba, by ją przejść. A dokładnie to dwie trzy godziny dla niewprawionego gracza. Swoją drogą twórcy w trybie wyścigu z czasem przeznaczyli nam na przejście tej gry, uwaga, czterdzieści pięć minut. Ocena to osiem i pół na dziesięć. Pamiętajcie, w Braidzie czas jest po naszej stronie. Do usłyszenia w kolejnej recenzji. Cześć!